Odnowienie Przymierza, od wyjścia do Eucharystii. François Berdichan. Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty czwarty, wersety trzy do ośmiu. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie się zapisać, aby nie przegapić żadnego odcinka naszej eksploracji bogactw wiary. W tych wersetach Mojżesz występuje jako pośrednik między Bogiem a ludem Izraela. I cały lud odpowiedział jednym głosem, mówiąc: wszystko, co powiedział Pan, uczynimy. Ten akt posłuszeństwa znajduje swoje odzwierciedlenie w liturgii, w której wierni słuchają Słowa Bożego i odpowiadają na nie wiarą i posłuszeństwem. Mojżesz spisał wszystkie słowa Pana, wstał wcześnie rano, zbudował ołtarz u stóp góry i ustawił dwanaście kamieni dla dwunastu pokoleń Izraela. Dwanaście kamieni reprezentuje dwanaście pokoleń Izraela i symbolizuje ich jedność oraz tożsamość zbiorową. I posłał młodzieńców z synów Izraela, aby złożyli całopalenia i ofiary z byków na ofiarę dziękczynną dla Pana. Ofiary były dla ludu sposobem na zbliżenie się do Boga, wyrażenie skruchy oraz prośbę o przebaczenie. Mojżesz wziął połowę krwi, wlał ją do czasz, a drugą połowę krwi pokropił na ołtarz. Krew ofiar łączy Boga z ludem, pokazując ich wzajemne zobowiązania i oczyszczenie. Potem wziął Księgę Przymierza i przeczytał ją ludowi, a oni odpowiedzieli: wszystko, co Pan powiedział, uczynimy i będziemy słuchać. Mojżesz wziął krew, pokropił nią lud i powiedział: to jest krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów. Ten fragment podkreśla kluczowe tematy wiary, posłuszeństwa i ofiary oraz zapowiada nowe przymierze, które zostanie zapieczętowane krwią Chrystusa i jest celebrowane podczas każdej mszy świętej. Nie zapomnijcie zasubskrybować, aby nie przegapić żadnego odcinka naszego programu. Do zobaczenia w następnym odcinku, by na nowo odkrywać bogactwa chrześcijańskiej wiary.